Holy shit. Nie masz odpowiedzi. Hecarim! Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale. Dzisiaj knockout Hecarim Z. Z Hecarim. Efemeryczność. Moi drodzy, pamiętam, że efemeryczność było, była chyba pierwsza na moim kanale, jeżeli chodzi o taki poważniejszy gameplay. Ja pamiętam, że no ten rodzaj jednostek mnie zaczarował kiedyś, no ale później bardzo szybko przekonałem się, że jest bardzo słaby. I myślę, że potrzebuje jeszcze wiele zmian, nim wróci po prostu do mety. No ale okazuje się, słuchajcie, że radzi sobie, no tak powiedzmy, no tak średnio bym powiedział, ale tyle wystarczy, żeby nagrać materiał, zwłaszcza że jeden z widzów prosił mnie kiedyś o, o Zeda. Także widzowie, zapraszam na prezentację talii. A to Heca powiedział Hecarim. Moi drodzy, mam nadzieję, że teraz ze światełkiem będzie troszkę lepiej. Słuchajcie, wspomniałem wam, że Hecarim, ups, to jest mała wersja Hecarima, sorry. To jest duża wersja <laughs> Hecarima. Słuchajcie, zmiażdżenie pięć sześć, szósta runda. Nie wiem, dlaczego tu jest sześć sześć, tak swoją drogą. Nie, żebym... <laughs> Nieważne. Przy ataku przywołujemy dwóch takich panów. Jest także zaklęcie takie, które też przywołuje tych dwóch panów oczywiście. Ale awans jest dopiero, gdy udało się zaatakować siedmioma efemerycznymi sojusznikami. I wtedy Hecarim, kiedy jest, no to jak widzicie, sojusznikom daje trzy plus każdemu efemerycznemu, nie? To jest bardzo okej. Przy ataku cały czas przywołujemy, więc ogólnie można powiedzieć, że nie najgorzej, tylko problemem tego bohatera jest to, że kiedy on zginie, wszystkie te jednostki, które tego buffa otrzymały, tracą go. I myślę, że to jest naprawdę poważny problem Hecarima. No ale pamiętacie, mini zamianka, zabicie, tego jest dużo. Moi drodzy, dodatkowo jest tutaj Zedzik. Zedzik oczywiście wiecie, że przy każdym ataku tworzy żywego cienia o moich statystykach, czyli trzy dwa po prostu. Natomiast po awansie otrzymuje także ten żywy cień, statystyki i pozytywne słowa klucze. Tak wygląda zamiennik oczywiście Zeda. I teraz najciekawsza kwestia. Ktoś postanowił grać tu Adepta Cienia, dlatego że został on przebudowany. Tym razem, gdy przywołamy efemerycznego sojusznika, daj mi jeden plus w tej rundzie. To jest bardzo podobna karta do tej, co wlatuje w drugiej rundzie. Ma dwa jeden za każdego sojusznika, nie? Bardzo podobna. Dodatkowo, bo to jest talia z neta, słuchajcie, Partner tutaj do sparingu, jeden jeden za każdego sojusznika, nie? Czyli staramy się wzmocnić te karty przez te efemeryczne jednostki, jakie się pojawiają, a to jest właśnie ta karta za dwa punkty, o której mówiłem. Dodatkowo obowiązkowe tutaj e, bliźniacze dyscypliny, zaklęcie, obowiązek musi tutaj być. Słuchajcie, nawałnica cieni po to, żeby te efemeryczne robić, żeby mieć czym atakować. Artyleria, czyli karta stojąca z tyłu i coś mająca robić. W tym przypadku daje każdemu efemerycznemu jeden jeden. Przeklęta relikwia, rekini rydwan. Tutaj przywołujemy trzy wyzwolone dusze o statystykach jeden jeden. Rekini rydwan pojawia się za każdym razem, gdy się pojawi po waszej stronie atakującej. Po atakującej stronie waszej jakaś jednostka efemeryczna. Wtedy wskrzeszamy rekina i on też zadaje obrażenia. Synkopa okazuje się świetnym zaklęciem i, i warto je chyba mieć po prostu, bo robi robotę. Prześladowcze cienie, no bo też tworzy efemeryczną jednostkę, prawda? Dodatkowo żelazny herold. Słuchajcie, za każdego efemerycznego podczas ataku dostaje jeden plus. Bardzo ważna sprawa. Na zawsze. Świetny buff. Negacja obowiązkowa, bo Hecarim jest niestety celem przeciwników. No i Harrowing, żeby przygotować na przykład po zabiciu tak, po zabiciu całego stołu, a to się często zdarza. Jeszcze, jeszcze taka forma, słuchajcie, skończenia gry przez to potężne zaklęcie. Zagrałem chyba dwie gry na streamie, pokażę wam je zresztą, mam nadzieję, nie będzie tam żadnych problemów technicznych, bo okazuje się, że ten deck jest po prostu fajny, no ale że YouTube'owi mają lepiej, zapraszam was na gierkę, może dwie, dla was specjalnie. Lecimy z tym koksem. A to heca. Jeśli gra dojdzie do czterdziestej rundy, zakończy się remisem. Nigdy tak nie miałem, wiecie? Nigdy. Wiktor Uder to ostatnio deck, może nie tyle, że przeze mnie spotykany, ale wiecie. Ale mamy kombosy. Hecarim później będzie lepszy. Teraz zblokuję miejsce. To jest chore. Ale kombosy lecą. Pogramy jeden, dwa i pięć kart mamy na stole, a prawdopodobnie... Ale pierwszy raz mam taką rękę. Uważam, że z nią przegram.
Obczaj te ruchy!
Bo nie jest aż tak dobra.
Celuj w piszczel!
Ale spróbujmy. Za bardzo nie wiem, co tu jest grane. Wiecie? Poważnie, nie wiem, co tu jest grane. Ale podejmę się tego wyzwania. Jeżeli da pauzę, to gramy pasterkę.
Doświadczcie doskonałości, ludzkie ścierwa!
Co to za grymas?
Ja tak zawsze wyglądam.
Nie dał pauzy. Spróbujmy zagrać wyzwolone.
Czy można ulepszyć doskonałość?
Szkoda, że ta karta nie jest tańsza, bo wtedy moglibyśmy bliźniacze dyscypliny zagrać. Wybaczcie mi psa, który się obudził. Ale tu będzie buff. Ale chyba się nie uda. Mm, obawiałem się tego, ale nie mogę nic na to poradzić.
Lewa noga, lewa noga!
To byłoby pięć pięć. E, przepraszam, cztery pięć. Masakra. Tak blisko, co?
Tryb bezpieczny wyłączony.
Okej. Ale mamy... Czyżbyśmy mieli atak za pięć? Mogłem rzucić tego adepta, no. To byłyby jeszcze trzy i to byłby cztery pięć cztery jeden jeden. What the shit?
Przestarzałem projekt.
Popełniłem błąd. Miałem królewską rękę i tak ją skiełbasiłem, co?
Ulepszenia systemu.
Tam emotkę na pocieszenie.
Dołącz do wielkiej ewolucji.
Ale zobaczcie, no.
Jestem światłem poza życiem.
Jest okej.
Zwarty i gotowy.
Dalej mamy super combo, nie? Zobaczcie, jakie mamy ko...
Ulepszenia systemu.
No zobaczmy, jak kradzież życia, to się popłaczę. Nie rzucisz, bo mieliśmy tę, tę koleżankę.
Czy można ulepszyć doskonałość?
Rzucę dwa. Czy nie? Czy trzy lecimy? Trzy. Ta. Co tu się stanie? Hmm. Wiemy, co zagra. Okej. Ale mamy odpowiedź. Holy shit. Styl. Zabicie tych dwóch jednostek.
Zwarty i gotowy.
Widzowie, chyba jeszcze w całej mojej gamingowej karierze nie miałem tak dobrej ręki jak teraz. Mózg rozwalony. Dobra, zaskoczyłem sam, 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 sam samego siebie, się. To było ciekawe, w sensie... Holy shit, ale to były obrażenia, czat, widzowie, po prostu... Wow. Ale nie uda mi się. Znam ten deck, grałem nim. Zachęcam do obejrzenia, widzowie, bo znajduje się na kanale. Szukajmy tych kart za jeden, to jest potencjał. Close, żeby zrobić powtórzenie tamtego czegoś.
Jak się nazywa ta technika?
Jeżeli nie stracimy tego pana, a jest ogromna szansa, że nie stracimy, to mamy świetne obrażenia.
Celuj i strzel!
Bo on może kowala dorzucić.
Podąża za mną śmierć czy pokój?
Wi- What the shit? Na streamie nie udało mi się zrobić ani razu takie combo. A oni tu po prostu surrenderują pod... Dobra, może teraz się to uda, nie? Miałem dużo farta z tymi rozdaniami. Okej, nie, nie dostałem tego, co chciałem. A tu są grani elitarni. No to ten, ten deck Jarvan Garen też dla was przerobiłem, także też zapraszam bardzo serdecznie. Bardzo silny mid-game w ich wykonaniu. Karta może lecieć? Nie masz. Okej, to już jest coś. Ciekawe oczywiście, która to dokładnie jest wersja, prawda? Zagram tak, żeby ta karta miała trzy punkty. Jeżeli tu się pojawi kowal, to jest dobra wymiana.
Jeśli coś nie wyszło spod mojej ręki, musi być kiepskie.
Poświęcę tu jednego pana. Wymiana, on nie będzie chciał blokować?
Jestem kowalem, nie żołnierzem.
Uuu. Miał wytrzymałość. Ja grałem bez wytrzymałości, widzowie, dlatego mnie zaskoczył. I to była dobra wymiana dla niego. No, to była dla niego bardzo dobra wymiana. Mam już Harrowinga.
Odnajdziemy młodego księcia.
Ale ty nie masz jeszcze wyzwania.
W towarzystwie zawsze raźniej.
To twoje słowa.
Pomijamy oczywiście. Pauzujemy i gramy pod widmowych. Dobra, najpierw rzucę rekina, żeby zobaczyć, co on zagra. Tu mamy wzmacnianie. Trzech. What the shit? Co to za chore combo? Czemu nikt tym nie gra? O Jezu, on jeszcze...
Jedna flaga, jeden los.
O kurczę. No ale też ma oczywiście bardzo dobre combo, nie?
W drogę!
Chyba warto się wymienić. Myślę, że warto.
Nie cofać się przed niczym! Ręce służą mi do kucia, nie do walki.
Wow.
Jestem kowalem, nie żołnierzem.
Tak, to było warte. E, nie odkryłem tego combo. Nie, jakby... To jest chore. Jeszcze mam Harrowinga, na którego nie ma odpowiedzi. Garen? Nie, Kowal.
Najlepsza demacjańska stal.
Szkoda, że w następnej rundzie...
Muszę dotrzeć do króla.
Oj. No właśnie, będzie mieć karcioszkę, która zabije nam którąś z tych.
Musimy spełnić swój obowiązek. Naprawdę się tu znalazłam.
Dużo miał tanich kart.
Dam z siebie wszystko!
O, wymieni się. To dobra wymiana. A my mamy jeszcze Harrowinga.
Wow. Tak naprawdę wystarczy dać efemeryczne jednostki i wygrywamy grę. Nie masz odpowiedzi. Jeszcze nie masz odpowiedzi. Szkoda, że ta karta nie dostaje buffa. Ale możesz mieć jeszcze wyzwanie. X D. Widzowie, no jakby... Gierki ze streama były dłuższe, także będziecie mogli troszeczkę więcej zobaczyć, jak nie macie takiego rozdania. Ja to nagrywałem pod rząd, więc dla mnie to jeszcze bardziej zaskakujące. Więc to było chore. Także widzowie, zapraszam was na giereczki ze streama. I tyle. Dla widzów. Wybranie jednego bohatera jest nudne? To prawda. Zróbmy number generator dwóch bohaterów czytanie. A to znowu gramy Field Rush, niestety. Hmm. Heka jest tu słabym pomysłem. Ta artyleria jest dobra. Tak, tak, właśnie Zeda, Zeda chciałem też. Myślałem, że nie będę mieć drugiej kopii, ale cóż. A, szkoda, że teraz jest tak w mecie ten potężny deck. To jest naprawdę silny deck. Najgorzej, chłopaki, nie? I dziewczęta, stwory baśniowe i inne o, ogry. W ogóle Majin Bae, taki, nie tak się wymawia, o, ostrzegę was. Słuchajcie, robił jakąś Akademię Runeterry, nagrywał, wrzucał na tuby. Możemy zobaczyć, jak grają w Akademii Runeterry ludzie. Chcecie? Możemy. Dlatego Jon jest super z recallem i stunem na Trynda i Trundla. O, wrócił do nas Hecarim niestety. To moje bagno.
Podąża za mną śmierć czy pokój?
Dziękuję, że ktoś skojarzył. Dziękuję.
Nie bój się śmierci.
Jak tam odebrałeś nagrody wszystkie? Odebrałem wszystkie nagrody, zgadza się. A nie, przepraszam, tej pocztówkowej ikony nie zrobiłem. Przepraszam, my bad, oszukałem cię.
Jestem światłem poza życiem.
Dobrałem trzy razy Go Hard na ręce startowej. To moje bagno, znajdź sobie własne. Dobra, pauza. A mi się podoba, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Nic, zaryzykuję. Tutaj Zed może zginąć, no ale co ja zrobię, nie? Widzowie, chcę zobaczyć sztuczkę. Niezła sztuczka, co? To jest świetne zaklęcie na, na Ionie, tak swoją drogą.
Moje owieczki. Cisza, nadchodzi śmierć.
Kurczę, zabrakło nam punkta, żeby zagrać na sześć. No ale siedem punktów obrażeń Z zawa.
Nie uciekniesz.
Ciekawe, jakby szło z tymi dekami na rankedach. Powiem tak, sprawnie, sprawnie. Dobra, dlaczego od kolejny Hecarim leci? A taka, kiedyś bardzo lubiłem tę kartę, a później okazało się, że jest do kitu. To jest za, za drogie. Ale to jest spoko. Nie, to nie jest spoko w sumie. O, to... Dobra, myślę, że zagramy w ten sposób.
Tak jak ćwiczyliśmy.
Gram deckiem pod F M. O nie. <laughs> Ten typ gra pod psikusy. Myślałem, że to jest taki oldschoolowy. I znowu Hecarim wrócił. O co tu chodzi? Kurwa.
Lewa noga, lewa noga!
No chłop rzuca w ciemno. Dobra, niech spali coś jeszcze, najwyżej inaczej to zagramy.
Trzymaj się, puszku okruszku!
Kur... Masakra.
Gotowy na wszystko!
Dobra, co on wyprawia?
Gotowy do walki! Dokąd to?
Oczywiście, że się wymieniamy za Teemo? Widzowie, oczywiście, że tak. No Hecarim wlatuje ci do ręki galopem, no, żebyś wiedział. Jakoś mnie polubił. Ach, kurczę, zobaczcie, nie? Jakie tu będzie połączenie.
Zawsze gotowi.
Gram kartą pod postrach, bo nie może tego zablokować, nie? Rekin sobie poczeka na drugą rundę.
Chcesz grzybka? A może trzy? Może grzybka?
No wszystko blokuje typ. Ale to ja mam lepszy late game od niego w teorii. Uważam. Hmm, też ciekawe, bo ta karta jest efemeryczna.
Szybko dorastają.
On dał jej podatność, czajcie. Dał jej podatność. R- rozumiecie to? Dał jej podatność. Pijany. Gramy tak i dwa, dwa na następne i to lewamy.
Żelazny zakon przybędzie na moje wezwanie.
Pauza. Zagramy to, bo tego nie widział. Znaczy to widział, tak?
Podobno jakiś urwis o mnie pytał.
Dużo punktów. Gramy pod wyzwolone. To się wzmacnia, to się wzmacnia i czyścimy mu stół. Najgorsze jest to, że ma... Tylko trochę zużył. Bo tu batyk był, tamto.
Upadną.
No zobacz, jakie fajne obrażenia, gdyby nie te trójki.
W końcu pozbędziemy się.
Ja tu tylko w interesach.
Aha. Hecarim w drugie tempo leci, w sensie, czyli następnej rundzie. Hecarim robi dwóch jeźdźców. Wiecie, co jest najgorsze? Że efemeryczni sojusznicy dostają plus trzy. I kiedy Hecarim ginie, ja tego nie rozumiem. Oni tracą to trzy plus. Dlaczego? W sensie, dlaczego po zabiciu Hecarima oni tracą trzy plus? Podaję aurę? No ale po co to nie ma sensu wtedy? Z tego względu, że to jest mega słabe. Uważam, żeby Hecarim chociaż troszkę wrócił do gry, to on musi mieć do diaska. O Jezu, teraz będzie źle, no ale nic na to nie poradzę. Chyba że zagramy... Tak myślałem, że się... Nie, no to jest psychol jednak, nie? Negację sobie zostawimy na razie. Kurczę, mogłem... Nie, nie mogłem, bo by zrobił open. Hmm, a to ciekawe. Hmm, jeden. Nie ma ich dużo jeszcze. Myślę, że Zeda powinienem tu rzucić i Hecarima w drugie. Bo efemeryczność plus jeden coś mi da? Chyba nie.
Oddaj się cieniom.
Kolejny Hecarim, no uwierzycie w to? E, zabraknie chyba nam miejsca, co?
Trening, jak mawiają, czyni mistrza.
Zabraknie nam chyba miejsca na stole jeszcze, żeby było zabawniej.
Dam im popalić.
Bo tu jest Z, tu jest ten, ten i rekin. Bo jest tak, dwa, dwa, jeden, dwa. Niech tak będzie.
Hecarim to ja nie wiem, powinien tu zmiażdżenie dawać tym wszystkim efemerycznym jednostkom przy ataku, żeby to miało sens.
Zabawa na sto dwa!
I, i to jest zawsze tak. Tak to wygląda zawsze tak gra komputerowa, nie?
Może grzybka?
Dobra, nieźle, tylko ona ma tutaj trzy punkty niestety.
Koniec obijania się.
Jeszcze nam Zeda zabije. Masakra. W następnej rundzie jest chyba koniec gry. Znaczy negację mamy chyba na jej, na jej zagranie.
Ja tu tylko w interesach.
Zachowuj się.
Dobra, Uszaak, bo ty za dużo marzysz. Znaczy, powiem ci, dlaczego tak marzę w sprawie Hecarima, nie? Hecarim był moim jednym z pierwszych czempionów, których bardzo polubiłem. Jednym z pierwszych, nie? Nie było innego bohatera, którego tak lubiłem jak Hecarima, nie? Na Hecarimie robiłem pierwszy deck i tak dalej, i tak dalej. Uuu. Wystarczy nie przegrać gry w tym momencie.
Badaj.
Hmm, a to Heca.
Corina? Co cię tutaj sprowadza?
Interesy i przyjemność, pani Sherry.
Ambitniaczka nas najwyżej zje, ale mówi się... Trudno.
Sprawdzam dowody.
Jeden. Trzy. Szału nie ma.
Jestem światłem poza życiem.
Hmm. Na szczęście poleci sześć.
Twoi przodkowie czekają.
Aha, anyway. What the fuck? Okej, już wiem, bo pomyliłem wycofania. Dobra, już czaję. Jeszcze efemeryczni do mety trafią, no by trafili po moim takim buffie. No nic, zagramy tak.
Teraz czekamy.
I liczymy na cud, że nie wygra gry przez to, co ma w łapie, nie?
Podąża za mną śmierć czy pokój?
Bo nie mam leczenia tutaj w tym deku. To oczywiście, przecież Z musi oberwać, nie?
Śmierć uczyniła nas silnymi.
Koniec obijania się.
Kto będzie pierwszy, moi drodzy? Kto będzie pierwszy?
Hecarim! I dziękuję za obejrzenie tego materiału. Subskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Jo.